Dzień dobry, drodzy widzowie. Archeolodzy z różnych państw świata odkrywali najbardziej tajemnicze i niezrozumiałe artefakty starożytnych cywilizacji. Jednymi z takich odkryć są kamienne, gliniane i metalowe dyski, na których znajduje się wiele unikatowych wzorów i symboli. Dziwna charakterystyczność, a także wrażenie, jakby pochodziły nie z tego świata, świadczą o wysokim kunszcie i posiadanej wiedzy ich dawnych twórców. Znakomitym przykładem jest tutaj tak zwany dysk genetyczny obcych, który jest jednym z najbardziej unikatowych artefaktów znalezionych kiedykolwiek na Ziemi. Krążek o średnicy 27 cm wykonany jest z wysoce odpornego i wytrzymałego kamienia zwanego liditem. Z przodu i z tyłu płyty znajdują się symbole, które razem tworzą ciąg tajemniczych obrazów. Istnieje przypuszczenie, że pokazują one ewolucję życia od płazów do ludzi. Niektórzy eksperci medyczni podają, że dysk może przedstawiać główne etapy rozwoju człowieka. Przemawiają za tym oczy widoczne u przedstawionych postaci, rozlokowane w unikalny sposób oraz szeroki rozstaw nosa. Te cechy są charakterystyczne dla wczesnego embrionalnego rozwoju budowy głowy człowieka. Wielu zadało sobie pytanie, jak to możliwe, że teoretycznie mniej zaawansowane cywilizacje odległej przyszłości sprzed kilku tysięcy lat były w posiadaniu tak zaawansowanej wiedzy. W dzisiejszym odcinku dowiecie się o niesamowitych celtyckich lustrach z brązu sprzed ponad 2000 lat, których ozdoby i symbole stanowią znaki współcześnie znane jako fraktale, czyli zbiór Mandelbrota. Po raz pierwszy pojęcie fraktala zostało użyte przez Mandelbrota w latach 70. XX wieku. Po łacinie fractus oznacza ułamkowy, cząstkowy, podzielny. Nazwa ta nie ma ścisłej matematycznej definicji. Oznacza ona obiekty, które mają nietrywialną strukturę w każdej skali oraz są samopodobne, czyli każda ich część przypomina całość. Mandelbrot prowadził badania przy pomocy komputera, a pierwsze obliczone obrazy zbioru opublikował w latach 80. Celtyckie lustro z brązu zakłopotało wielu badaczy, gdyż dostrzeżony na nim wzór, który przedstawia fraktal, jest albo zupełnie przypadkowy, albo całkowicie zamierzony. Pierwsza opcja jest bardziej wygodna, gdyż ucina wszelkie spekulacje na temat przebłysków zaawansowanej wiedzy starożytnych społeczeństw. Druga opcja otwiera drogi do wszelkiego rodzaju teorii i spekulacji, z których wiele jest szczególnie interesujących. Analiza starożytnych pism sumeryjskich, egipskich, indyjskich oraz opowieści Indian z Ameryki Północnej i Południowej dostarcza intrygujących informacji opisujących wydarzenia, które można porównać do wylądowania na Ziemi obcej zaawansowanej cywilizacji.
Patrząc na celtyckie brązowe lustra, można zadać pytanie, jak obca cywilizacja, której przedstawiciele rzekomo odwiedzili naszą planetę wiele tysięcy lat temu, mogła nawiązać kontakt z ludźmi żyjącymi w XXI wieku? W tym konkretnym przypadku można przypuszczać, że posługiwała się tym samym językiem, którego używamy dziś, wysyłając w głąb kosmosu wiadomości adresowane do przedstawicieli obcej inteligencji, na przykład wiadomości na pokładzie amerykańskich sond Voyager i Pioneer. Chodzi tu o najbardziej uniwersalny język wszechświata, czyli matematykę. Zostawienie takich wiadomości w formie kapsuły czasu jest całkiem możliwe i istnieje wiele przesłanek, zgodnie z którymi starożytne kultury znajdujące się pod wpływem i inspiracją sił niepochodzących z Ziemi zostawiły w swojej architekturze religijnej, tradycjach ustnych i pisanych wiele ukrytych wiadomości. Jednym z takich przykładów są piękne, mające ponad 2000 lat celtyckie lustra z brązu, na których odwrocie zachował się unikatowy, wysoce artystyczny i charakterystyczny ornament. Jego wzór jest zaskakująco podobny do przeplatających się fraktali, czyli do wspomnianych wcześniej zbiorów Mandelbrota. Geometria fraktalna może być używana do przedstawienia złożonych pojęć matematycznych. Po raz pierwszy koncepcja ta została wprowadzona do szerokiego użytku w 1983 roku przez matematyka Mandelbrota. Za ich pomocą można matematycznie rzetelnie opisać pewne obiekty, formacje i procesy, a takie fraktale charakteryzują się dobrze znanym podstawowym wzorem geometrycznym, czyli podobieństwem. Jeśli przyjrzymy się fraktalom uważnie w coraz większym powiększeniu, okazuje się, że za każdym razem wracamy do tych samych form początkowych. W ten sposób możliwe jest opisanie naturalnych procesów, zjawisk i obiektów ze znacznie większą dokładnością niż przy użyciu tradycyjnych wzorów czy obliczeń. Badanie fraktali w dużej mierze jest dzieckiem ery komputerów, ponieważ do pisania zbiorów Mandelbrota wymagane są ogromne ilości operacji matematycznych. Przekształcające się optycznie w różnych płaszczyznach i wymiarach, tworzące zaskakująco wdzięczne symetryczne konfiguracje, stale aż do nieskończoności, powiększają swoje rozmiary. I tu trzeba podkreślić to, co najważniejsze. Cały świat przyrody ożywionej i nieożywionej, cały wszechświat, zarówno w wymiarze mikro, jak i makro, z matematycznego punktu widzenia składa się właśnie z fraktali. Omawiane lustra pochodzą ze świata kultury celtyckiej. Między IV a I wiekiem naszej ery Celtowie w pełni rządzili ziemiami dzisiejszej Francji, Niemiec, Czech i Słowenii, a następnie osiedlili się w całej Europie.
Jedna strona luster przedstawia dwustronnie symetryczne zestawy Mandelbrota, identyczne względem siebie i rozpadające się na małe obszary. Nie wiadomo, kim były osoby odpowiedzialne za stworzenie luster. Do końca nie jesteśmy też pewni, czy były używane w rytuałach magicznych, bądź służyły do kontaktu ze zmarłymi. Największe i najtrudniejsze zadanie to analiza luster przez matematyków i odpowiedzenie na pytanie, jaka konkretna funkcja jest tutaj przedstawiana. Najwyraźniej uchwyt luster również jest częścią tej wiadomości. W wyglądzie uchwytu można dostrzec zarysy przeplatających się okręgów i pierścieni, a główny pierścień niejako potęguje główny motyw fraktala. Istnieją teorie, według których lustra są przedstawieniem wszechświata, w którym żyjemy. Artefakty mają przedstawiać pojawienie się dwóch wszechświatów, gdzie jeden jest odbiciem i odwrotnością drugiego. Istnieją razem jako jedność, lecz są przy tym odbiciem samych siebie. Celtyckie lustra są niezwykłym okazem dzieła rąk starożytnych ludzi. Stworzone ponad 2000 lat temu dzisiaj rozpalają entuzjazm wśród badaczy. Lecz mimo szczytnego celu, jakim jest odkodowanie wiadomości ukrytych w lustrach, z dużą dozą prawdopodobieństwa wyniki prac nigdy nie ujrzą światła dziennego. Upublicznienie wyników badań, które potwierdzałyby świadome używanie fraktali przez starożytnych Celtów do kodowania wiadomości, byłoby wydarzeniem przełomowym, podważającym dotychczasowy porządek historyczny. Dlatego w tej sprawie częściej można spotkać opinie mówiące o przypadkowości wzoru celtyckich luster niż o jego celowości i świadomości. Celtowie stworzyli tysiące wspaniałych artefaktów, które dziś spoczywają w muzeach na całym świecie. Znakomicie opanowali sztukę pracy z metalem i jego obróbką. Byli to ludzie niezwykle ciekawi i tajemniczy. Czy byli na tyle zaawansowani, iż mogli stworzyć zakodowany wzór według techniki, którą poznaliśmy niespełna 40 lat temu? Jeśli w tej sprawie pojawią się nowe informacje, na pewno powstanie o tym odcinek na tym kanale. To już wszystko na dziś, moi drodzy. Życzę Wam spokoju i dobrego dnia. Trzymajcie się.